W połowie sierpnia siatkarki Grupy Azoty Chemik Police rozpoczęły przygotowania do nowego sezonu. Plan na pierwsze tygodnie to zbudowanie odpowiedniej dyspozycji przed inauguracją sezonu. Najpierw praca w siłowni i przygotowanie motoryczne zawodniczek, następnie szkolenie techniki i taktyki. W nowy sezon drużyna wchodzi z nowym trenerem. pięćdziesięciotrzyletni Marco Fenoglio pracę w polskim klubie rozpoczął osiemnastego sierpnia. Jak sam podkreśla, najważniejsze są ciężka praca i wola walki. Wówczas wyniki przyjdą same.
We are only seven players, so easy in this moment.
Jesteśmy na tę chwilę w siódemkę. Nie jest łatwo trenować w ograniczonym składzie, jednak każdy wie, jakim klubem jest Chemik, jaką ma historię, jakie zawodniczki tu grają.
Uh, every one of us uh, knows uh, uh, the goals for this season. I think, uh, in my opinion, is that Chemik Police is a really strong team.
Nie będziemy mówić o tym, co w tym sezonie osiągniemy, ale na pewno zrobimy wszystko, by osiągnąć najwyższe cele.
The history of this club is very important. For sure, we are here not uh, to participate, but you know.
W treningach nie uczestniczą jeszcze trzy siatkarki, które zasiliły polską reprezentację podczas tegorocznych Mistrzostw Europy. To Agnieszka Korneluk, Martyna Łukasik i Monika Fedusio. W składzie znalazły się również byłe zawodniczki Chemika Police, Magdalena Stysiak, Joanna Wołosz oraz Maria Stenzel. W ostatniej chwili z powodu kontuzji z kadry wypadła Martyna Czerniańska. Niecałe trzy tygodnie temu zawodniczki wróciły z Gdańska, gdzie rozegrały turniej siatkówki plażowej Prezero Grand Prix P L S. Chemik wygrał wszystkie mecze fazy grupowej, ćwierćfinał i półfinał, przegrywając w wielkim finale z trzykrotnym zwycięzcą drużyną Wolej Wrocław.
My zagrałyśmy naprawdę bardzo dobry turniej i jestem bardzo zadowolona z całej naszej drużyny. Miałyśmy naprawdę fajną ekipę, bardzo mocną. I trochę nam zabrakło prądu po prostu na mecz finałowy. Trochę.
W poprzednim sezonie siatkarki Chemika po raz dziesiąty zdobyły Puchar Polski. W rozgrywkach ligowych nie poszło im już tak dobrze. Po przegranej w ćwierćfinałach z Grot Budowlanymi Łódź zajęły piąte miejsce. Ma to swoje konsekwencje i Chemika zabraknie w tegorocznej edycji Ligi Mistrzyń. Zespół pokaże się za to w Pucharze C E V. Obecnie skład został mocno przebudowany. Priorytetem na ten sezon jest odzyskanie tytułu Mistrza Polski.
Mamy w planach zdobyć to, co najlepsze, więc chcemy odzyskać przede wszystkim Mistrzostwo Polski. To jest nasz główny cel, a reszta myślę, że pozostaje od wielu lat niezmienna. Najlepszy wynik zawsze będzie pierwsze miejsce, więc na to liczymy.
Co roku jest walka o najwyższe trofea, o najwyższe cele, także e, przychodząc tutaj, będąc w ogóle w klubie, to myślę, że każdy zdaje sobie z tego sprawę, że, że mierzymy tylko wysoko.
Marco Fenoglio jest doświadczonym trenerem. Na koncie ma między innymi tytuły Mistrza Włoch, skąd pochodzi, a także Mistrzostwo Niemiec i triumf w Lidze Mistrzyń. Przez trzy lata prowadził też reprezentację Słowenii. Największym sukcesem włoskiego szkoleniowca jest doprowadzenie Volley Bergamo do zwycięstwa w Lidze Mistrzyń w dwa tysiące siódmym roku. Fenoglio na swoim koncie ma także zdobycie w dwóch sezonach Mistrzostwa Włoch, a także po jednym Pucharze Włoch i Pucharze Niemiec.